Fabryka Pierce w Appleton w Wisconsin. Teraz wozy strażackie zyskają swój charakterystyczny wygląd. Po przygotowaniu elementy nadwozia są malowane ręcznie. Następnie schną przez co najmniej dwie godziny w temperaturze siedemdziesięciu jeden stopni Celsjusza. Dzięki temu nadwozia będą przez lata odporne na korozję. Oczywiście typowym kolorem jest czerwień.
We have over two hundred shades of red, and the customer is able to select which color that best matches their city, and we accommodate what they're looking for.
Mamy ponad dwieście odcieni. Klient może wybrać ten, który najlepiej pasuje do jego miasta. Nie wszystkie wozy strażackie są jednak czerwone. Istnieją też żółte, niebieskie, zielone, a nawet różowe. Firma może je pomalować na dowolny kolor.
We actually have a imager that we can take a color from the customer and we can scan it and we can match that color here, and we are able to put that on the truck.
Jesteśmy w stanie zeskanować barwę przyniesioną przez klienta, idealnie dopasowując lakier wozu. To nie jest zwykły lakier. Musi być odporny na światło ultrafioletowe, chemikalia, ścieranie i, co najważniejsze, wysoką temperaturę. Dzięki temu pozostanie jak nowy przez wiele lat.